Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, i zapraszam na kolejne spotkanie z Feng Shui. Przedstawię Wam dzisiaj aspekty na dzień dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, sobotę. Moi drodzy, dzisiejszy dzień jest dniem szczególnym, wyjątkowym, bo mamy dzisiaj właśnie pierwszy dzień e, lata. Jest to najdłuższy dzień roku. Mamy tutaj, słuchajcie, przesilenie. No i dzisiaj oczywiście słoneczko wkracza do znaku raka. No wiecie, rozpoczyna się tutaj lato. E, a jeśli chodzi o kalendarz chiński, no to oczywiście też tutaj kalendarz chiński uwzględnia tutaj początek lata, wiadomo, ale dodatkowo, moi drodzy, dzień na przykład jest tutaj we władaniu koguta i to kogut będzie nam dzisiaj sponsorował prognozę pogody. No niestety nie rak, ale jednak kogut, bo to horoskop chiński. A jeśli chodzi o urzędnika, to swój urząd objął dzisiaj czwarty urzędnik, a nazwa jego brzmi harmonizować. Miesiąc mamy we władaniu wodnego konia, zarówno według kalendarza solarnego, jak i lunarnego. Pamiętajcie o pustym kursie księżyca, ważnej części składowej kalendarza lunarnego. Informacje na temat pustego kursu księżyca na bieżący miesiąc znajdziecie na dole w opisie filmiku. Rok dalej mamy we władaniu węża, drewnianego węża i oczywiście nadal są dostępne horoskopy roczne. Zachęcam Was do zapoznania się, są to horoskopy roczne dla wszystkich znaków chińskiego zodiaku. Czwarty urzędnik, czas harmonizowania, a więc, moi drodzy, dzisiaj Feng Shui zaleca nam przede wszystkim udział w takich czynnościach jak medytację, mediację i również negocjacje. To również dobry moment na to, żeby pozbyć się złych nałogów. Czyli zobaczcie, mamy taki początek lata, możemy sobie tutaj jakieś obietnice przyjąć, tak jak to zawsze robimy, te noworoczne obietnice, nie? Ciekawe, ile z nich się tam spełnia, no ale dobrze. Dzisiaj <laughs> możemy sobie na przykład tutaj mm, założyć, że chcemy się pozbyć jakiegoś nałogu i zacząć właśnie w tym kierunku działanie. Więc jest to czas dobry na pozbywanie się złych nałogów, na rozpoczynanie remontu i budowy. Dzisiaj nie zaleca się pochówku zmarłych i rozpoczynania spraw spornych. Dzisiejszy dzień będzie dobry dla osób rodzonych w znaku chińskiego bawołu, smoka, węża i koguta, neutralny dla szczura, tygrysa, konia i małpy, a zły dla królika, kozy, psa i świni. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, życzę wspaniałej soboty i wspaniałego początku lata i zapraszam Was na kolejne spotkania z Feng Shui.